Witajcie, kochani, w świecie kolorowanek. Dziś narysujemy i pokolorujemy sobie wspólnie Smerfetkę. Aby urozmaicić Wam rysowanie, zaraz opowiem Wam coś więcej o naszej dzisiejszej bohaterce. Jest to rysunek dla początkujących, więc jeśli potrzebujesz więcej czasu, możesz zatrzymać filmik w dowolnym momencie i rysować wolniej w swoim tempie. A więc zaczynajmy! Przygotujcie sobie kartki papieru, ulubione pisaki lub kredki, najlepiej w kolorze czarnym, niebieskim i żółtym i powoli możemy zaczynać. Najpierw narysujemy sobie twarz, oczy, nos oraz usta, następnie włosy, czapkę i resztę ciała. A na koniec pokolorujemy całą postać. Tak więc jeśli lubisz Smerfetkę, koniecznie zostań z nami do końca. W międzyczasie, kiedy będziemy rysować Smerfetkę, opowiem Wam kilka ciekawostek na jej temat. Oto pierwsza z nich. Początkowo Smerfetka była jedyną kobiecą postacią w całej wiosce Smerfów. Jej obecność dodała wiele interesujących wątków do przygód Smerfów. Smerfetka nie była zwykłym smerfem od urodzenia. Została stworzona z gliny przez złego czarownika Gargamela, który chciał, aby siała zamęt w wiosce Smerfów. Na szczęście, dzięki magii wielkiego Smerfa, stała się prawdziwym Smerfem i zmieniła się na dobre. Jeśli jesteś z nami w tym momencie, zostaw łapkę w górze i zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich filmików. Kiedy Smerfetka po raz pierwszy pojawiła się w wiosce Smerfów, miała czarne, kręcone włosy i prosty, ciemny strój. Dzięki magii wielkiego Smerfa jej wygląd zmienił się, a ona zyskała długie, żółte włosy i białą sukienkę, w której jest najczęściej widywana. Smerfetka uwielbia dbać o rośliny i jest bardzo dobra w ogrodnictwie. Ma swój ogród, w którym uprawia różne kwiaty i rośliny, a jej ulubionymi są róże. Oprócz ogrodnictwa, Smerfetka jest również znana ze swoich umiejętności artystycznych. Lubi malować i tworzyć piękne rzeczy, które często pomagają Smerfom w różnych przygodach. Chociaż Smerfetka jest delikatna i troskliwa, wielokrotnie udowodniła, że jest również silna i niezależna. Wiele razy pomagała swoim przyjaciołom w trudnych sytuacjach i pokazywała, że może być prawdziwym bohaterem. Te ciekawostki pokazują, że Smerfetka jest fascynującą postacią z wieloma talentami i dobrym sercem, która wnosi wiele pozytywnej energii do wioski Smerfów. Mam nadzieję, że podobały Wam się informacje, które dla Was przygotowałam. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górze, bardzo pomoże nam to rozwijać nasz kanał. Tymczasem nasz rysunek Smerfetki powoli nabiera kształtów. Dobra robota!
Świetna robota! Szkic mamy już gotowy, teraz pora na kolorowanie. Zaczniemy od niebieskiego ciała i następnie pokolorujemy sobie włosy na żółty kolor. Jeśli podobał Wam się nasz filmik, zostawcie kciuka w górze i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić innych filmików z rysowaniem. Tymczasem to na tyle. Życzymy Wam miłego kolorowania i do zobaczenia!